Znajdujemy się właśnie w centrum Wieprza i jak widzicie Państwo, kończy się budowa ogromnego obiektu handlowego. Będzie się tam mieścił sklep Pepco, sklep ogólnobudowlany oraz sklep spożywczy Delfin. Bardzo duży sklep spożywczy, ponad tysiąc metrów kwadratowych. Widać tutaj również fragment parkingu, ogromnego parkingu, który może pomieścić nawet siedemdziesiąt pojazdów. A to jest tylko jedna z inwestycji, które powstają właśnie w tym miejscu. Za moment zobaczycie rozbudowę stacji Moja. A kolejną inwestycją, o której przed momentem wspominałem, jest rozbudowa stacji Moja. Tutaj, jak widzicie, jeszcze przez miesiąc będzie prowadzona sprzedaż w tymczasowym kontenerze, który został tutaj ustawiony na czas rozbudowy stacji Moja. Ukończony budynek będzie miał około sześćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni handlowej. Co jeszcze możecie otrzymać na stacji Moja? Możecie dostać paliwo pięć groszy taniej za litr. Wystarczy tylko poprosić o kartę członkowską. Możecie otrzymać również kartę rabatową, którą za moment Wam pokażę. Tak zwany kupon konkursowy, w którym albo za zatankowanie trzystu litrów paliwa, albo szesnaście razy po dwadzieścia litrów otrzymacie darmowy obiad lub pizzę w restauracji Strefa. Restauracja Strefa już funkcjonuje, ale chcieliśmy Wam przypomnieć, ponieważ znajduje się właśnie w centrum tych wszystkich inwestycji we Wieprzu, tuż obok nowego obiektu handlowego oraz stacji Moja. I w tej właśnie restauracji możecie odebrać obiad lub pizzę.